Witam Was w audycji dwudziestej drugiej. Słuchajcie, dzisiaj chciałem się skupić na czterech książkach. Dwie o Dolnym Śląsku, za chwileczkę do nich wrócimy. Jednak najpierw mitologia i naziści oraz okultyzm. Polecam Wam tą książkę, jedna, jedna z lepiej, można powiedzieć, wydanych książek na temat niemieckiego okultyzmu, skąd to się wzięło, jak to wszystko zaczęło działać. Macie tu wszystkie nazwiska. Nie jest to przede wszystkim yy, polska produkcja, nie, nie opisują tego Polacy, którzy później na podstawie tej książki wydali co najmniej pięć albo sześć. Słuchajcie, źródłem tutaj wiedzy, tej, o której ja piszę, opisuję, o której mówię, są nawiązania właśnie do twórców tego okultyzmu nazistowskiego. Ta osoba to jest jedno chyba z najlepszych zdjęć tej osoby, nawet tym, którzy zajmują się yy, zajmują się właśnie mistycyzmem tym nazistowskim, nie muszę tej osoby w ogóle przedstawiać. To jest chyba jedno z najlepszych zdjęć tej osoby. Yy, Słuchajcie, jego ideologia wpłynęła nie na pojedynczą osobę, tylko na całe masy. Słuchajcie, nie jest to możliwe, żeby jeden człowiek yy, za pomocą jakiejś tam swojej charyzmy, tak jak na, nazywano, dajmy na to Rasputina, że on sam jeden opanował carycę Katarzynę i cały, całą rodzinę Romanowów, to była po prostu bo jedna wielka, potężna mistyfikacja, na, na szczycie której stał właśnie Rasputin, który też był wyznawcą czegoś takiego. Słuchajcie, różne nazwy, Bafomet, Babhomet, nazywajcie jak chcecie, ale to jest właśnie ten symbol. Niemcy, naziści zgłupieli na punkcie tego kozła. Słuchajcie, tylko że właśnie przedstawienie Bafometa to jest przedstawienie katolickie, które się przyjęło i utrwaliło. Dlaczego nie wierzę w taki obraz Bafometa? Templariusze, którzy czcili właśnie Bafometa, przedstawiali go jako ślicznego młodzieńca. Niektórzy w swoich opisach, do których przejdziemy zaraz do innej książki, przedstawiają go jako starca z cztero, który miał twarz na cztery strony świata. Można go nazwać naszym światowidem i są odniesienia w Indiach, w Pakistanie, w Turcji do tej samej postaci, którą my żeśmy czcili kilkaset, kilkaset lat temu. Także słuchajcie, te wszystkie mity są ze sobą sprzężone. W tej książce, jak zaczniecie się tutaj troszeczkę zagłębiać, zobaczycie wszystkie yy, niemieckie, yy, słuchajcie, podejścia do sprawy związanej właśnie z okultyzmem i mistycyzmem. Zwróćcie uwagę, jest to chyba być może jedyne zdjęcie dzieci niemieckich trenujących kung fu albo karate. Słuchajcie, to jest zdjęcie z trzydziestego szóstego albo z trzydziestego czwartego roku. Także ktoś mi powie, że karate, kung fu zostało sprowadzone do Europy dopiero po drugiej wojnie światowej. Himmler, wiedząc, że musi stworzyć rasę panów, musi mieć super wojowników. Wiedział już o tym, że w Japonii i w Chinach jest kultywowana sztuka walki. Ściągnął instruktorów do Niemiec i w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku powstały pierwsze szkoły karate na terenie Niemiec. A tego dowiadujemy się z książki o nazistach i okultyzmie. Słuchajcie, macie tu opisy właśnie Wotana, są przedstawienia z Walkirii. Słuchajcie, jest tutaj opis właśnie amfiteatrów taki, jaki jest na Ślęży. I słuchajcie, to co odbywało się na Ślęży, znajdziecie tutaj właśnie w tej książce i tutaj jest nawiązanie między innymi do nekromantek. Na początku są przedstawione te wszystkie nazistowskie mity i legendy. Później autorzy tej książki przechodzą do kolejnych spraw, do kolejnych, do kolejnych, tak jakby można, dowodów naukowych, które obalają to, co na początku piszą. Jednak na końcu przyznają, że okultyzm nazistowski istniał. Zwróćcie uwagę, te zdjęcie Adolfa, słuchajcie, te znalazłem tylko w tej książce. Nie wiem, w internecie może źle szukałem, znalazłem tylko te zdjęcie Adolfa, z jak był jeszcze w szkole oficerskiej. To jest Adolf. No jakby ktoś potem był zdziwiony albo cokolwiek, to jest przyszły kanclerz trzeciej Rzeszy ze swoim ulubionym psem. Miał takiego kundelka, który pod sobą został zagazowany właśnie w tym, w okopach. Adolf bardzo to przeżył. Słuchajcie, ta książka naprawdę wywarła na mnie, nie powiem, że duże wrażenie, ale otworzyła mi oczy na pewne sprawy. Wszystkie artefakty, które zaczął gromadzić Himmler. Wcześniej nie, nie miałem pojęcia, że jakieś tam artefakty istniały, tam słyszałem kiedyś o jakichś tam kryształowych czaszkach, coś tam, coś tam. Ale w momencie, kiedy zacząłem się tym wszystkim interesować, pierwszy raz natrafiłem na trop włóczni przeznaczenia. To było około dwudziestu, dwudziestu, dwudziestu pięciu lat temu. Pierwszy raz o tym się dowiedziałem, że coś takiego istniało. Słuchajcie, i Niemcy coś takiego posiadali. W Norymberdze powstało potężne muzeum właśnie wszystkich artefaktów, które Niemcy zrabowali w całej Europie. Słuchajcie, w tej książce jeszcze jest właśnie nawiązanie do Ahnenerbe, czyli tysiąc dziewiętnasty rok. Także słuchajcie, ten miecz z tą swastyką istniał zanim Hitler doszedł do władzy. Także to nie jest znowuż wymysł nazistowski, że to sobie Hitler czy Himmler, Himmler wymyślił w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim czy w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Słuchajcie, znaleźliśmy kilka takich mieczy. Prezentowałem już wam te zdjęcia, szczególnie z Tuczna, gdzie jest grobowiec, gdzie jest właśnie miecz z liśćmi dębu i wawrzynu jako, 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 jak to powiedzieć, symbol na płytach nagrobnych dla pewnych ludzi, którzy ginęli podczas pierwszej wojny światowej. Słuchajcie, Göring w momencie, kiedy on zaczyna się interesować właśnie okultyzmem, nazizmem, ma do czynienia z pewnymi takimi niewytłumaczalnymi zjawiskami, czyli z włócznią przeznaczenia. On w zasadzie zagarnął tą włócznię, on posiadał ją w swoich prywatnych zbiorach przez jakiś czas. Posiadał kryształowe czaszki i właśnie on w pewnym momencie z normalnego człowieka, bo on nie był takim zdeklarowanym nazistą, jeszcze nie był takim zbrodniarzem, w zasadzie nie był morfinistą w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, zaczyna bredzić o podziemnym świecie, zaczyna bredzić o innych światach i zaczyna się już uważać wtedy za e, półboga. Także Hitler, Himmler, Göring, Bormann, oni wszyscy uważali, że są wcieleniem e, jakichś tam bóstw z zamierzchłych czasów właśnie z wielkiej, z wielkiej Germanii. Słuchajcie, książka jest naprawdę super.
Także gorąco polecam. Jeżeli ktoś chce właśnie odniesienia do tego, co działo się w nazistowskich Niemczech, jeżeli chodzi o yy, okultyzm. Słuchajcie, znaki. Jest to jedno z opracowań, które w sposób jasny i czytelny zostały przedstawione. Słuchajcie, te wszystkie znaki, które ja wam prezentuję, pokazuję cały czas, znajduję je na terenie Dolnego Śląska, w zasadzie na terenie całej Polski, to są już lekko przerobione przez nazistów. A to są znaki runiczne. Kod Himmlera. No niby nie istnieje, kod Himmlera nigdy nie istniał. Proszę bardzo, to jest namacalny dowód. Tego nikt się nie wyprze, że coś takiego było i istniało. Słuchajcie, czytając tą książkę, koniecznie musicie posiadać coś takiego. Słownik mitów świata. Słowa, które tu padają, żebyście rozumieli, co tu jest mówione, co tu jest pisane, do czego odnoszą się poszczególne znaki nawet runiczne, musicie zapoznać się właśnie z treścią tej książki. Troszeczkę ciężko się ją czyta, ale słuchajcie, jest bardzo wiele wspólnego. Niemcy zagarnęli praktycznie mitologię z całego świata. Zwróćcie uwagę na taki szczegół. Jest to człowiek. Przynajmniej jako kojarzę, kojarzę jako człowieka. Także słuchajcie, opis wam wszystko wytłumaczy. To wszystko pochodzi z Indii, Pakistanu, yy, Mandżurii, słuchajcie, Tybetu. To są właśnie takie, takie zapisy. Ktoś mi kiedyś powiedział, widziałem tu w innej książce, ktoś powiedział, że w ten sposób powstawał pierwszy łańcuch D N A. Jako, w ten sposób ktoś mi to tłumaczył. Czy tak do końca było, czy tu chodzi o łańcuch D N A, nie mam zielonego yy, pojęcia. Słuchajcie, bożki, chcę tutaj właśnie wrócić teraz do niektórych przedstawień. O. To są już Majowie, Aztekowie, tylko że coś takiego, tylko że przerobione na modułę już nazistowską, znajdziecie coś takiego w Wawelsbergach. Szczególnie w Wawelsbergu niemieckim. Także te przeniesienia, które są tutaj, latające smoki, ogniste smoki, zostaną przenoszone na grunt nazistowski. Himmler w pewnym momencie, kiedy zostaje zakażony tą, tą, tą wizją właśnie okultyzmu, nie ma zielonego pojęcia, o czym on na początku gada. W, wyrzuca jakieś tam słowa, czyta te swoje odczyty, używając określeń, o których nie ma pojęcia. Dopiero później zaczyna zagłębiać się w kulturę właśnie indyjską, yy, grecką i przede wszystkim germańską. Himmler tak naprawdę okultyzm tak poznaje w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. dziesięć lat po tym, jak wstępuje w szeregi S S, w momencie, kiedy jest już w N S D A P, kiedy już wizja Wielkiej Germanii istnieje, Himmler wtedy zaczyna się tym interesować i można powiedzieć z tygodnia na tydzień pod wpływem różnych mistyków, mistyków popada w coraz większy ob-, obłęd. Zwróćcie uwagę na tą piramidę. W ten sposób miały wyglądać niemieckie latające spodki. Na tym się prawdopodobnie wzorowali. Jest tutaj pełen opis, sobie znajdziecie z tysiąc chyba, już nie pamiętam, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty trzeci rok, że tego nie wybudowano, że to wylądowało. Niektóre, nawet tutaj będzie taka wzmianka, że w momencie ludy, które odnalazły tą piramidę, twierdziły, że jeszcze dwie unosiły się w powietrzu. I zwróćcie uwagę, to jest jeden z terenów, który najbardziej został nawiedzony i największa ideologia, taka mitologia związana właśnie z nazistami latającymi, z, przepraszam, nazistami, z latającymi bogami wywodzi się gdzieś tutaj z tych terenów. Słuchajcie, co jest najciekawsze, że nie ma tu praktycznie żadnych kultów i mitologii związanych z Germanią, czyli Germanami. Jest tylko krótki zapis, ale tylko i wyłącznie jak już wejdziemy w kulturę grecką i minojską. Tutaj trafimy właśnie na półwysep Hakon i tajemniczą wyspę Thule. Ale to jest bardzo, bardzo krótki, krótki zapis. Ale w każdym bądź razie, tutaj jeszcze chciałem wam znaleźć jeden z rysunków. O, Rycerze Okrągłego Stołu. Dokładnie coś takiego znajdowało się w zamku Grodno jeszcze w osiemdziesiątym szóstym roku. Co się z tym portalem stało, gdzie go wcięło? Być może, że jeden z biznesmenów, który zobaczył, z czym ma do czynienia, wstawił zwykły piaskowiec, a zabrał to. Także Rycerze Okrągłego Stołu to też zostało mi to ta... Też brakuje mi tutaj słowa, bo nie chcę teraz tu mieszać słów właśnie takich średniowiecza z dwudziestym wiekiem, no bo wiadomo, wtedy była zupełnie inna terminologia. Tylko zastanawia mnie jedno, skąd, dajmy na to, w czternastym piętnastym wieku w zamku, który powstaje właśnie na Dolnym Śląsku, to już jest zamek niemiecki wtedy, już nie jest polskim zamkiem, kult Rycerzy Okrągłego Stołu. Także też jest to troszeczkę dla mnie dziwne. I przedstawienie Antychrysta, to co teraz żyje cały świat i to, czym straszy nasz Kościół katolicki. Jedno z najlepszych właśnie takich rycin, można powiedzieć, którą do tej pory znalazłem. Na podstawie tego powstało masa, masa, masa różnych reprodukcji i słuchajcie, Niemcy na podstawie właśnie tego wizerunku Antychrysta e, tworzyli e, swoją wizję drugiej wojny światowej, że poprzez całkowitą zagładę, spalenie całego świata, może używając do tego nawet ładunków termobarycznych, chcieli spalić całą powierzchnię Ziemi, właśnie ta, która będzie dla nich nieprzydatna, i uważali, że ludzkość pod przewodnictwem Wielkich Niemiec ma odrodzić się jak Feniks z popiołów. Także słuchajcie, ta książka musi być czytana jednocześnie z tą. I w ogóle jeżeli będziecie zagłębiali się właśnie w okultyzm nazistowski, jeżeli będziecie na tym gruncie się poruszali, słuchajcie, nie mam tu książki dotyczącej yy, właśnie znaków pisma runicznego, pisma starogermańskiego, słuchajcie, ale dokładnie do tej książki za chwileczkę dojdzie wam cztery albo pięć. W ten sposób trzeba, yy, trzeba niektóre tematy zagłębiać. Słuchajcie, i teraz wracamy na nasze podwórko. Nieodkryte skarby trzeciej Rzeszy.
Także słuchajcie, książka też jest niesamowita. Chcę wam tutaj zaprezentować przede wszystkim siedemdziesiąt cztery miejscowości, które zostały wykorzystane jako skrytki. I tutaj właśnie podaję to z premedytacją, żeby wokół tego, żebyście nie dawali się e, robić w konia. E, zaraz wam pokażę mapę, która teraz krąży wśród e, poszukiwaczy, która jest sprzedawana, słuchajcie, nawet od pięćdziesięciu do trzystu złotych, w zależności od tego, na jakiego klienta sprzedawca traci. Słuchajcie, ta książka powstała na skutek, w zasadzie nie tyle na skutek, jak zbieg kilku czynników. Właśnie człowiek, który zajmował się poszukiwaniem skarbów na terenie Dolnego Śląska, trafił na opracowania Guderiana, który ukazuje, że na Dolnym Śląsku od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego powstaje masa, masa, masa różnego rodzaju skrytek. Tym człowiekiem odpowiedzialnym za to, za tworzenie skrytek na Dolnym Śląsku jest Grundmann. Słuchajcie, był to konserwator zabytków, był to historyk, był człowiek, który się znał na historii i dziełach sztuki. Słuchajcie, wybrał siedemdziesiąt cztery miejscowości, w których miały być ukryte skarby. I teraz sobie te wszystkie skarby, te, te miejscowości odczytacie yy, z tej listy. I mogę się założyć, że ludzie, którzy mieszkają na Dolnym Śląsku, będą lekko zaskoczeni, że ich miejscowości są na tej liście. Tylko co tutaj jest takiego ciekawego? Na tej liście nie ma Głuszycy. Wszystkie inne miejscowości dookoła, jakie są, wszystkie znajdziecie, nie znajdziecie miejscowości Głuszycy. Aczkolwiek później w dalszym opracowaniu jest, jest wzmianka o Głuszycy. Słuchajcie, podkręcanie atmosfery, na nakręcanie atmosfery właśnie o złocie spowodowało to, że różnego rodzaju sztolnie zostały po prostu zniszczone i zawalone przez poszukiwaczy skarbów. Także listy von Schrecka, to co on wspomina o tych skarbach, powstają na podstawie listy Grundmanna. Także słuchajcie, ten człowiek wiedział, co robi, wiedział, jak rozpuszczać informacje, wiedział, jak wprowadzać w błąd ludzi na Dolnym Śląsku. Słuchajcie, siedemdziesiąt cztery miejscowości, które są w zasadzie zagęszczone na obszarze niecałych trzystu kilometrów kwadratowych, także, przepraszam, trzy i pół tysiąca kilometrów kwadratowych. Słuchajcie, zagęszczenie jest bardzo duże. A to jest ta mapa, którą teraz po prostu można sobie nabyć z miejscami zaznaczonych skrytek. Także macie ode mnie to za darmo. Nie za kasiorę, jak to jest właśnie teraz w internecie można ją nabyć. Tu macie skrytki, twierdze i miejsca, gdzie zostały pochowane różnego rodzaju złote precjoza. Słuchajcie, jest to typowa ściema, jest to typowa, typowa, yy, jak to się mówi, No, celowa, celowa robota, żeby odwrócić uwagę od tego, co faktycznie się dzieje. Także ostrzegam przed tymi mapami i tymi skrytkami, które tu znajdziecie. Nie jeden już się na tym przejechał, nie jeden zapłacił mandat, bo wchodził na teren prywatny, szukając skarbu. Słuchajcie, siedemdziesiąt lat po wojnie te skrytki, które były prywatne, bo naprawdę masa była prywatnych skrytek, one zostały już dawno opróżnione. Słuchajcie, istnieją grupy zawodowych poszukiwaczy skarbów, którzy na pewno by nigdy nie opublikowali takich map. I ktoś, jeżeli wam produkuje, znaczy proponuje mapę niemiecką, obojętnie jaką, za jakieś tam pieniądze i twierdzi, że tam jest skarb, a on tylko za tą mapę od was chce tysiąc złotych albo czy tam czterysta, nawet stówę, olewajcie to. Słuchajcie, i podstawowa lektura też dla tych, którzy zapuszczają się na tereny Dolnego Śląska. Przewodnik turystyczny. Ukazało się ich czternaście, od sześćdziesiątego piątego do siedemdziesiątego siódmego. Jedne z najlepszych opracowań, jeżeli chodzi o Dolny Śląsk. Znajdziecie wszystkie alfabetycznie miejscowości z Dolnego Śląska z takimi mapkami. Każda, każda strona, każde miasto ma taką mapkę. Słuchajcie, z zaznaczeniem podziemi. Opis podziemi, gdzie znajdowały się podziemia i co jest warte, co jest warte zwiedzenia i zobaczenia w danej miejscowości. Słuchajcie, te książki można, tą książkę jeszcze można dostać w antykwariatach i na Allegro. Uważajcie, ta książka pokazała się przedruk, jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Zupełnie inne informacje. Do tej książki, do tego przewodnika, no to wygląda tak, żebyście okładkę widzieli w środku. O. Także to jest właśnie wydawnictwo z Warszawy siedemdziesiątego siódmego roku. Jedno z najlepszych opracowań. Do tego przewodnika dodana jest mapa. Słuchajcie, jest naprawdę bombowa. Jeżeli komuś zależy na poznaniu właśnie Dolnego Śląska, okolic Głuszycy, Jedliny, Walimia i Rzeczki, polecam właśnie tą mapę. Wszystkie te miejscowości, które są zaznaczone w tej książce, znajdziecie tu. Tylko że legenda do tej mapki jest niesamowita. Zwróćcie uwagę, jaskinie, kopalnie, miejsca martyrologii, szczególnie kopalnie i jaskinie. Głuszyca, Jedlina, Walim, Rzeczka. Wszędzie są kopalnie, które możecie sobie zwiedzić. To jest jeszcze siedemdziesiąty siódmy rok. Kolejna mapa z dziewięćdziesiątego trzeciego roku już nie zawiera tych znaczków. Przede wszystkim jaskinie. W Głuszycy już nie znajdziecie jaskini. Miejsca bitew to już jest Ślęża i Sulistrowice na mapach dziewięćdziesiątych lat, już tego nie ma, a miejsca martyrologii kilkanaście z tej mapy zginęło. Słuchajcie, ja pierwszy raz jak zaczęliśmy w zasadzie penetrację, zaczęliśmy właśnie chodzenie po tych wszystkich miejscach, wychodziliśmy sobie z Wałbrzycha i szliśmy albo w kierunku Kłodzka i dochodziliśmy aż do Międzylesia i w drugą stronę na piechotę, słuchajcie, pociągami, autostopem, cały Dolny Śląsk przejeżdżaliśmy, na przykład do Zgorzelca, do Bogatyni. Wszędzie dojeżdżaliśmy, słuchajcie, no, jakim najtańszym sumptem. Dla nas się nie liczyło, że my musimy coś odkryć. Dla nas się liczyła przygoda i poznawanie tego wszystkiego. Słuchajcie, przy okazji będąc w Bolesławcu czy w Legnicy, w Bolesławcu trafiliśmy właśnie na ten zakład psychiatryczny i te historie związane właśnie z Bolesławcem. Legnica, Złotoryja, słuchajcie, kopalnie Złotoryi, wokół Złotoryi, dwa obozy koncentracyjne, jedenaście filii. O tym teraz się w ogóle nie mówi, do tego się nie wraca, o tym się nie wspomina. Także jeżeli już zabieracie się do tego, właśnie za, trzeba się zaopatrzyć w takie rzeczy. Odradzam, przede wszystkim odradzam wszystkie mapy te, które są wydawane teraz e, przez takich, można powiedzieć, poszukiwaczy jak ja. Słuchajcie, ja nie jestem w stanie stworzyć mapy, ja mogę wam coś opowiedzieć, ja mogę wam wskazać te miejsca, ale na podstawie czegoś, co już wcześniej widziałem i gdzieś byłem. Bazuję na mapach z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i cały czas będę mówił, że te mapy, które są wydawane szczególnie w tym roku, w zeszłym roku, to jest chłam. Autentycznie to jest chłam, bo są rozbieżności, bo ktoś lata sobie z G P S-em albo z internetu, bierze sobie wszystkie namiary z mapy meteorologicznej i on tworzy mapę do książki. Słuchajcie, kolejna, kolejna sprawa. Wielokrotnie już zaznaczałem, ja nie jestem zawodowym historykiem. Ja nie jestem żadnym człowiekiem związanym z żadnym uniwersytetem. Ja mam, słuchajcie, tylko i wyłącznie wykształcenie zasadnicze. Także jeżeli ktoś mnie atakuje, tutaj zwracam się do pana profesora właśnie z, z Wrocławia i, i dwóch, w zasadzie dwóch panów, którzy mnie ostatnio strasznie zaatakowali. Ja panom, jeżeli chodzi o wykształcenie, do pięt nie dorastam. Nie mam zielonego pojęcia, o czym panowie do mnie nieraz tutaj piszecie, albo do mnie dzwoni jeden z panów i mnie tutaj strasznie ruga. Nie wiem, nie rozumiem wielu rzeczy. Przekazuję wam tą swoją historię w ten sposób, jak ja to widzę i jak ja to czuję. Jeżeli komuś to się nie podoba, to po prostu nie wchodzi się na dany kanał. Ja tak robię. Jeżeli kogoś nie toleruję, jeżeli kogoś nie trawię, nie poniżam, nie pogardzam tą osobą, tylko po prostu nie wchodzę na jego kanały. Ewentualnie nawet jak się w terenie spotkamy, powiemy sobie dzień dobry, idziemy w swoją stronę. Także słuchajcie, prośba, jeszcze raz prośba. Ktoś gdzieś tam napisał, że ja używam jakiegoś tytułu. Bzdura. Nigdy nie powiedziałem, że ja mam wykształcenie historyczne, że ja jestem zawodowym historykiem. Ja jestem po prostu takim naturszczykiem, amatorem, który sam do tego wszystkiego dochodzi. Przekazuję wam tą wiedzę w taki sposób, jak, jak potrafię. Także to jest prośba do tych dwóch panów historyków. Słuchajcie, w tym roku prawdopodobnie już audycji nie nagramy, bo teraz zaraz wyjeżdżam na Dolny Śląsk, jesteśmy na Dolnym Śląsku, później są święta, no i Sylwester. Także na pewno jeszcze złożymy wam życzenia. Tych wszystkich, którzy by chcieli z nami się jeszcze w tym roku spotkać, serdecznie zapraszam właśnie do Sierpnicy, zapraszam na okres między świętami a Sylwestrem. Spędzimy go na Dolnym Śląsku. Na przyszły rok bierzemy się z powrotem ostro do pracy. Będzie troszeczkę tych wyjazdów, także na pewno to będzie też troszeczkę zaskoczenie dla innych. Nie mam zamiaru zrezygnować z tego, co robię. Nieważne, co się dzieje, nieważne, co się będzie działo, kto będzie atakował, kto będzie w jakiś sposób tam Próbował mnie do tego nakłonić. Będę sobie to dalej po prostu robił. Jest masa ludzi, którzy trzymają moją stronę, jest masa i bardzo im za to dziękuję. Jest masa ludzi, którzy negują to, co robię w sposób merytoryczny. Tutaj im wielki ukłon, szacun dla tych osób, że w sposób normalny, meter, me, właśnie, <laughs> merytoryczny, te osoby ze mną w jakiś sposób sobie tutaj prowadzą jakąś taką walkę. Także słuchajcie, dziękuję Wam, taka krótka dwudziesta druga audycja. Do usłyszenia i do zobaczenia.